Cześć, witam serdecznie, tu Szymon Majewski, Super Sam numer 15. Rozpoczynamy od MC Dziada razem z Lewandowskim. Znany MC Dziad Szymorningu w Esce właśnie w tym momencie prezentuje featuring niejakiego Roberta Lewandowskiego.
Zdaje się, że część kibiców skandowała: nic się nie stało.
Szczerze powiem, nie słyszałem, bo rozmyślałem, co się stało.
Ukraina jest okropna, Ukraina jest przebrzydła.
Podcięła nam skrzydła.
Euro wspólnie robiliśmy, dlatego my Z szacunku dla Tymoszenko, naszej koleżanki.
Nie walczyliśmy. Straciliśmy dwie szybkie bramki.
Ukraina nie może tak traktować brata, który chce
awansować na te mistrzostwa świata. To po prostu była porażka.
Rano przypalona była kaszka.
Chcieliśmy strzelić bramki,
ale rozpruły nam się piżamki.
Na pewno nie walczyliśmy,
bo katarek leczyliśmy.
Chyba byliśmy przezmobilizowani.
Trener powiedział, że będziemy u pani. Po meczu odkryliśmy ukraińską manipulację.
Zaczęliśmy stwarzać sytuację.
W szatni, gdy zaczęliśmy się w lustrach oglądać.
Ta nasza gra zaczęła dobrze wyglądać.
Dzień po meczu, gdy wyschła łezka łuża.
Determinacja była naprawdę duża.
Z murawy zmieciemy San Marinczyków.
Będziemy wykorzystali błędy przeciwników. To po prostu była porażka.
Kosecki musiał pokazać ptaszka.
Chcieliśmy strzelić bramki.
W spodenkach zacięły nam się zamki.
Na pewno nie walczyliśmy,
bo na siwiec się gapiliśmy.
Chyba byliśmy przezmobilizowani,
bo dach zamknięty jest do bani. Nie będą kelnerzy San Marino nam pluć do kolacji. Przysięgamy wam, ja, Kuba i
koledzy z reprezentacji.
Ponieważ w ogólnym dramatycznym stanie naszej polskiej piłki nożnej wszyscy nie wiedzą i wszyscy się zastanawiają, jak oglądać mecze Polaków. Ja mam sposób, że najlepiej oglądać mecz Polaków poprzez dźwięk innego Polaka.
Wyskakuje wręcz z wiązań z butów Justyna Kowalczyk. Jest mistrzynią olimpijską! Jesteś wielka! Jesteś fantastyczna! Ucałowałaś śnieg, bo to także twój królewicz z bajki!
Szymon, Szymon, super sam. Szymon, Szymon, super sam, super sam.
Ponieważ zima nie chce odejść, mnożą się akty terroru.
Panie Zimo, domagamy się twojego wyprowadzenia z Polski w ciągu 6 dni. Śnieg jest już tu okupantem. Nie chcemy go tu. Mamy dosyć sanek, nart, łyżew i całego tego white power. Informujemy, że mamy twojego synka, bałwanka Buli. Jeśli nie wyniesiesz się ze śniegiem, zaczniemy go topić. Żeby pokazać naszą determinację, wysuszymy mu teraz rączkę. Zima wasza, wiosna nasza, lato muminków!
Naszła mnie nagle ochota, żeby w ten oto klocek wbić ten oto gwóźdź. Ręką nie mogę. Głową nie mogę, boli. Czym to zrobię? Od tego jest młotek. Młotek. M, Ł, O, T, E, K. Kawał metalu, trzonek i żółta albo też czarna rączka. Biorę gwóźdź, biorę klocek, biorę młotek. Uderzam z góry. Efekt murowany. Niesamowita zabawa. Ręką, głową, boli. Całe szczęście znalazłem coś nieprawdopodobnego. Rączka, metal. Tu zgniecione. Młotek. Wbiję gwóźdź w klocek sobie tutaj. Młotek. Młotek. Od czasu, gdy żona widzi mnie szczęśliwym, cieszy się z moich młotków. Kupuje mi ich więcej. Mam w domu wprost zatrzęsienie młotków. Dziękuję bardzo za młotek. Dawno nie był widziany hipster w Supersamie, zatęsknił i pojawił się. Hipster został obudzony ze snu wiosennego pojawieniem się skoczka Piotra Żyły. Oto osobiste wyznanie hipstera na temat Piotra. Cześć. Witam u Szymona w Supersamie. Chciałem powiedzieć teraz, że ponieważ Piotr Żyła jest na maksa jednym z nas, uważamy go, uznajemy za hipstera, nieświadomego hipstera. Chciałem powiedzieć, ponieważ jest pojechany na maksa i odjechany, poleciany, tak nawet z telemarkiem, to właśnie w tym momencie chcę jako jeden tutaj z hipsterów dokonać odsłonięcia pomnika Piotra Żyły, któregośmy mianowali jednym z nas. I to jest właśnie ku czci Piotra Żyły krwiobieg tętniczo-szyjny, który na własnym ciele namalowałem ku jego czci. Każdy teraz z nas będzie tak chodził. Chciałem powiedzieć, że fan klub Piotra Żyły będzie się nazywał od dziś Żylaki i ja go inicjuję zaznaczeniem swoich dwóch łydczanych żylaków, by żyło się lepiej.
Szymon, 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 Super Sam. Szymon, Szymon, Super Sam.
A teraz ode mnie specjalnie dla Was, specjalnie spod radosnej pachy, świąteczna pisanka. Pisanka. W tym właśnie momencie wyglądam z tableta i z Jaro tableta informuję Was, że wygrał, odgadując psychofana, niejaki pan Lukewci. Lukewci, otrzymujesz Jaro tableta, wysyłamy to do Ciebie, a to jest ostatni moment właśnie Super Sama. Sponsorem programu jest...
Daniel Olbrychski.
Subskrybujcie Super Sama, subskrybujcie ludzie go. Subskrybujcie Super Sama, Super Sam to jest to.